Siemanko we wtorek. Ja wiem, że już po finale, ale to nie znaczy, że koniec tematu rolnika, ależ będziemy go wałkować co najmniej do odcinka świątecznego, bo po nowym roku to już sanatorium miłości i zmiana widowni na kanale na sześćdziesiąt pięć plus. Po prostu Uniwersytet Trzeciego Wieku ma wtedy ferie. A tak serio ten finał nie był oczywiście jakiś super szokujący, chociaż bywały nudniejsze finały, bywały też dużo lepsze, wiadomo, nie da się ukryć też, że znaliśmy przebieg finału, może nie jak w zeszłym roku, że powiedziałam wam dokładnie co kto powie, ale tak pi razy drzwi wiedzieliśmy co się wydarzy. Drama u Eli i Marka, zaręczyny na wizji u Kamila, wielka miłość i rozkruchy u Krzycha, i standardowe dramy pieczarkowej damy, to czwórka. I znowu zapomniałabym o Stasiulku, ale to tylko dlatego, że jego wątek trąca zdechłą myszą z Seata. Tam był potencjał na jakąś chociaż lekką dramę albo skandal, ale oni jak zwykle zrobili to tak, że smakowało jak owsianka na wodzie. To jest chyba smadość Stasiulka, owsianka na wodzie o zapachu skarpet w samoloty, bo niby Stasiulek na początku odcinka powiedział Manowskiej, że pojawił się ktoś nowy, a kiedy Marta, która niby nie czyta prasy plotkarskiej, zapytała go o opisywane przez wszystkie portale wakacje Stasiulka z panią Panterką, mówiąc, że te wakacje to jednak prawda, Stasiulek powiedział, że taki zamknął wątek. Później co prawda pojawiła się druga szansa, kiedy kandydatki zaczęły mówić, że wcale tak kolorowo nie było, że nie widziały ani zainteresowania ze strony panicza, ani sensu w siedzeniu w pałacowym parku i chciały w sumie jechać już na chatę. Jednak coś je tam powstrzymywało, może to te powietrze miało w sobie jakiś opium, po którym jedyne co cisnęło im się na usta to zdanie, że Stasiulek jest dobrym człowiekiem. To by wyjaśniało zamulenie samego panicza, bo jeśli powietrze, które codziennie wdycha, jest czymś nasycone, to może dlatego on po prostu nie może się odmulić. Niestety kandydatki nie ciągnęły wątku. Ola jedynie wyjaśniła, że chyba każda z nich jakoś w głębi duszy miała nadzieję, że w tym wszystkim jest większy sens. Może uległy tym znakom niewerbalnym, którym widziała sekta Tereski i też im się wydawało, że Stasiek dawał im jakieś znaki, kiedy w rzeczywistości to były tiki nerwowe i tyle. W końcu Stasiulek powiedział coś, czego nikt się nie spodziewał, ale sekta Tereski na to czekała, że w sumie po długich wielomiesięcznych rozważaniach i dogłębnej analizie pięciu dni pobytu dziewczyn w przypałacowej altanie doszedł do wniosku, że najbliżej było mu do Tereski. Tego wyznania nie spodziewała się chyba najbardziej sama Tereska, która była w lekkim szoku. Niestety powiedziała, że to już musztarda po obiedzie.
Też nie wiadomo, co innego miałaby powiedzieć, skoro Stasiulek już ogłosił wszem i wobec, że ma nową laskę panią Panterkę. I co do samej pani Panterki, to Stasiulek od razu po finale wrzucił zdjęcie i ową niewiastę pokazał, co prawda jedynie z profilu i w ciemnych okularach, ale zdjęcie jest, jakby ktoś miał wątpliwości, że dziewczyna jest wyimaginowana. Co prawda oznaczenia brak, próżno jej też raczej szukać wśród obserwowanych przez niego profili. I tak oto jedna z obserwujących zasugerowała, że owa niewiasta ma imię na literę K i Stasiulek ten komentarz polajkował, ale jego kandydatka Ola na swoim story napisała o pani Panterce Perania, a to nie jest imię na K. Także co do imienia mamy pewne nieścisłości, co jak wiadomo utrudnia odszukanie owej niewiasty przez naszych szpiegów. Pojawiają się także pewne wątpliwości co do tego, co o pani Panterce mówił sam Stasiulek, bowiem powiedział, że nie napisała ona do niego listu. Poznał ją dwa miesiące po tym, jak dziewczyny opuściły jego posiadłość, w dodatku przez wspólnych znajomych, a na pierwszą randkę poszli na gokarty. Swoją drogą, jak do gokarta zmieściły się nogi Stasiulka, pozostanie tajemnicą, ale choć informacje, które przekazał, zdają się odpowiadać zwięźle na wszystkie pytania, to widzowie mają wątpliwości, czy pani Panterka faktycznie nie napisała do Stasiulka listu, zwracając uwagę na fakt, że specjalnie wstawił takie zdjęcie, żeby trudno było to zweryfikować, bo jak wiadomo w odcinku pierwszym pokazano dosyć sporo zdjęć dziewczyn, którym wysłały mu listy. W dodatku podobno Ola miała sugerować, że Stasiulek coś kłamał z tymi listami i z tym, że nie poznał dziewczyny przed programem. Trudno też nie zwrócić uwagi na fakt tempa Stasiulka, który jest dosyć wolny. Nawet ktoś mu napisał na profilu, że skoro są razem, to musiał ją z pięć lat temu poznać, przy jego tempie. No i jak to się ma do nagrań powiedzmy w lipcu plus dwa miesiące, czyli wrzesień, to by oznaczało, że jak na pierwszej randce byli na gokartach, to na drugiej już pojechali na wspólne wakacje. I nagle to Stasiulek to taki szybki bil. No jakoś to się w całość nie składa, ale pewnie jeszcze dojdziemy do prawdy przed świętami. Oczywiście cały czas zaprzecza, jakoby poznał nową ukochaną przed nagraniami w gospodarstwie, ale czy nawet gdyby tak jak się stało i chciałby zrezygnować, czy myślicie, że produkcja by mu na to pozwoliła, skoro od wizytówek typowany był na najpopularniejszego rolnika tej edycji, a po tym jak pokazano jego dworek, to już w ogóle okrzyknięto go partią numer jeden. I nagle taki gość, który miał im zrobić cały program, zwyczajnie rezygnuje po podpisaniu już umowy, przecież oni by w życiu na to nie przystali, jak i na to, żeby w ogóle wypowiadał się na ten temat. Jak nawet Waldemar nie mógł mówić, że po wizytówce chciał zrezygnować, a wciągnięto go tam na siłę.
Co ciekawe, Stasiulek w swoim Q and A odpowiedział również, że uda nam się go zobaczyć w jeszcze jednym programie, a później znika z mediów społecznościowych i że zniknięcie planuje przed końcem roku. Także albo to będzie familiada, albo traktuje odcinek świąteczny jako nowy program. Jakoś trudno mi sobie wyobrazić, że on się w ogóle pojawi w odcinku świątecznym, chyba że to będzie ten taneczny program i wtedy to dopiero wszystkim opadną kopary, bo udowodni, że faktycznie nie jest taki, jakim pokazano go w programie. Ale szczerze na to bym nie liczyła, zwłaszcza że zapytany o to, czy wiedział, że tak pokażą go w programie, odpowiedział, że czwartego dnia już miał tego świadomość, czyli, że po prostu zdał sobie sprawę z tego, jak się zachowuje przed kamerami i że oni nie mają szans pokazania czegoś innego. Oczywiście zaprzecza także, jakoby interesował go fame i tak dalej, skoro zamierza skasować te media społecznościowe, ale widać, że mu się ten fame instagramowy jednak podoba i to coraz bardziej, więc czy faktycznie skasuje to konto, czy bardziej je sobie ukryje na chwilę, okaże się pewnie bliżej samego terminu. Bądź co bądź na razie trwają poszukiwania jego ukochanej, które z pewnością odpowiedzą na wiele tych pytań. Jak myślicie, czy Stasiulek kłamie, czy faktycznie poznał dziewczynę i od razu pojechali razem na wakacje, bo tak go miłość uderzyła, że ożył? Dajcie znać w komentarzach. A tymczasem znak pokoju i do gnoju.